Cześć, z tej strony Kamil z inEwi. Dziś porozmawiamy o temacie, który dotyczy praktycznie każdej firmy – o nadgodzinach. To zagadnienie, które budzi wiele emocji i pytań zarówno wśród pracowników, jak i pracodawców. Zrozumienie zasad związanych z nadgodzinami jest kluczowe dla prawidłowego funkcjonowania przedsiębiorstwa i utrzymania dobrych relacji w zespole. Czym właściwie są nadgodziny? Mówiąc najprościej, to praca wykonywana ponad obowiązujące pracownika normy czasu pracy. Według polskiego prawa mamy do czynienia z trzema sytuacjami, kiedy mówimy o nadgodzinach. Gdy pracownik przekroczy dobowy wymiar czasu pracy, gdy przekroczy przedłużony dobowy wymiar czasu pracy lub gdy przekroczy tygodniową normę czasu pracy. Standardowy czas pracy w Polsce to 8 godzin dziennie i 40 godzin tygodniowo w przeciętnie 5-dniowym tygodniu pracy. Oczywiście istnieją różne systemy pracy, które mogą nieco modyfikować te normy, ale zasada jest taka. Wszystko, co wykracza poza ustalony wymiar, to właśnie nadgodziny. Warto w tym miejscu zwrócić uwagę na istotne rozróżnienie. Często używamy zamiennie pojęć nadgodziny i praca w godzinach nadliczbowych, ale z punktu widzenia prawa to nie to samo. Praca w godzinach nadliczbowych dotyczy konkretnych sytuacji określonych w prawie, takich jak ochrona interesu zakładu pracy czy zapobieżenie awarii. Natomiast praca wykonywana poza standardowymi godzinami, ale nie przekraczająca ogólnych norm i nie zaburzająca odpoczynku dobowego czy tygodniowego, jest regulowana przez wewnętrzne ustalenia między pracodawcą a pracownikiem. Kiedy nadgodziny są dopuszczalne? Przede wszystkim muszą wynikać ze szczególnych potrzeb pracodawcy. To bardzo ważne. Pracodawca nie może z góry planować nadgodzin jako normalnego elementu harmonogramu pracy. Nadgodziny powinny być odpowiedzią na wyjątkowe sytuacje, takie jak konieczność prowadzenia akcji ratowniczej, ochrona mienia, usunięcie awarii czy nagły wzrost zapotrzebowania na produkty lub usługi firmy. Istnieją też ograniczenia ilościowe. W ciągu roku kalendarzowego liczba nadgodzin nie może przekroczyć 150 godzin, chyba że w umowie o pracę lub regulaminie ustalono inny limit. To ważne zabezpieczenie dla pracowników, które chroni ich przed nadmiernym obciążeniem pracą. Skoro już wiemy, czym są nadgodziny i kiedy można je stosować, przejdźmy do kluczowej kwestii. Jak powinny być one rekompensowane? Prawo daje dwie możliwości: wypłatę dodatkowego wynagrodzenia lub udzielenie czasu wolnego. W przypadku dodatkowego wynagrodzenia pracownik otrzymuje standardową stawkę plus dodatek. Wysokość tego dodatku zależy od pory, w której wykonywana była praca. 50% wynagrodzenia za nadgodziny w zwykłe dni robocze oraz 100% za nadgodziny w nocy, w niedzielę i święta nie będące normalnymi dniami pracy, a także w dniu wolnym udzielonym w zamian za pracę w święto lub niedzielę. Druga opcja to rekompensata w postaci czasu wolnego. Jeśli pracodawca udziela go z własnej inicjatywy, to wymiar czasu wolnego powinien być o połowę wyższy niż liczba przepracowanych nadgodzin. Natomiast jeśli pracownik sam wnioskuje o czas wolny, to otrzymuje go w tym samym wymiarze, co przepracowane nadgodziny.
Zarządzanie nadgodzinami w praktyce bywa jednak wyzwaniem. Jak dokładnie śledzić, kto i ile godzin przepracował ponad normę? Jak sprawiedliwie rozliczyć te nadgodziny? Jak uniknąć nadużyć zarówno ze strony pracowników, jak i pracodawców? Tu z pomocą przychodzą nowoczesne narzędzia, takie jak nasza aplikacja inEwi. Warto zwrócić uwagę na długofalowe skutki nadmiernego korzystania z nadgodzin. Choć krótkoterminowo mogą one pomóc w realizacji pilnych zadań, to regularne przeciążanie pracowników może prowadzić do spadku efektywności, wypalenia zawodowego, a nawet problemów zdrowotnych. Dlatego mądre zarządzanie nadgodzinami to nie tylko kwestia przestrzegania przepisów, ale także dbania o dobrostan zespołu. Dla pracodawców ważne jest też, aby pamiętać, że nadgodziny nie powinny być remedium na problemy kadrowe czy złe planowanie pracy. Jeśli firma regularnie wymaga od pracowników zostawania po godzinach, to może to sygnalizować głębsze problemy organizacyjne, które warto rozwiązać. Z kolei pracownicy powinni znać swoje prawa i świadomie decydować o podejmowaniu pracy w nadgodzinach. Warto pamiętać, że w niektórych przypadkach, np. dla kobiet w ciąży czy rodziców małych dzieci, pracodawca nie może bez ich zgody zlecać pracy w nadgodzinach. Znajomość przepisów pozwala na odpowiedzialne podejście do swojego czasu pracy i zdrowia. Podsumowując, zarządzanie nadgodzinami to ważny element prowadzenia działalności, który wymaga zarówno znajomości przepisów, jak i umiejętności zarządzania zespołem. Odpowiednie podejście do tego tematu, wsparte nowoczesnymi narzędziami, pozwala na zrównoważenie potrzeb pracowników i firmy, prowadząc do efektywnej pracy i dobrej relacji w zespole. A teraz pytanie do Was. Jak zarządzacie nadgodzinami w swoich firmach? Preferujecie rekompensatę finansową czy czas wolny? A może macie jakieś sprawdzone sposoby na minimalizowanie potrzeb pracy po godzinach? Dajcie znać w komentarzach. A ja dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.